Jeśli chcesz kupić coinsy do FIFA piętnaście, FIFA czternaście lub FIFA World, zapraszam na stronę Solo Gaming, link w opisie. Siemanko ludzie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku PESA. I teraz proszę bić mi brawo, po prostu takie trochę sarkastyczne, ponieważ jestem debilem. <laughs> Tak, dlaczego tak mówię? Ponieważ jestem debilem. Usuwałem sobie karty z klubu, w zasadzie piłkarzy sobie usuwałem poniżej siedemdziesięciu, poniżej osiemdziesięciu overalla. Stwierdziłem, po co mi oni są potrzebni i tak nimi nie gram, a przynajmniej nazbieram sobie na jakąś piłkę albo coś. No i mądry ja usunąłem sobie mojego bramkarza. To był bodajże Oblak, nie? Usunąłem Oblaka, który dawał mi plus cztery praktycznie Team Spirit. Muszę używać teraz Reinę, bo jak używam Neuera, to jest chyba dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt trzy. No i z mojego najsilniejszego składu, który miał dziewięćdziesiąt Team Spirit, zrobił się osiemdziesiąt sześć. I możliwe, że przez to cała seria, że tak powiem, teraz będzie przerąbana, ponieważ mogę dostawać częściej w tyłek. Jak widzieliście w ostatnim odcinku, dużo lepiej mi się grało tym moim składem. Tak uzupełnię sobie jeszcze kondycję. Dużo lepiej grało mi się moim składem. Nie mogę teraz osiągnąć, nie mogę osiągnąć teraz dziewięćdziesiąt Team Spirit. Niestety próbowałem na wszelkie sposoby. Ten bramkarz nie pasuje żaden właśnie, żaden bramkarz nie pasuje do koncepcji mojego trenera, czyli do Ancelottiego. No i po prostu nie wiem, co teraz zrobić. Nie ma sensu otwierania tylu piłek, także będę grał dalej, ale jeśli będę przegrywał, to już wiecie dlaczego. Także wszystko tutaj jest chyba już poustawiane. Ronaldo, Messi, Neymar na, z przodu, tutaj Di Maria, Alonso i spróbujemy Ibrę dzisiaj na pomocy, tak jak prosiliście. Jeśli Ibra się nie będzie spisywał, to tutaj damy sobie jakiegoś Jamesa lub coś w tym stylu. Co najważniejsze, teraz gram mecz y, o utrzymanie, bo jeśli przegram to spotkanie, to zobaczcie, jak to wszystko wygląda w lidze. Jeśli przegram, to niestety mam spadek do piątej ligi, a ostatni mecz wygrałem cztery trzy, grało mi się bardzo fajnie, miałem dziewięćdziesiąt Team Spirit, nawet dziewięćdziesiąt trzy maksymalnie, ale bez Messiego. A teraz niestety, usuwając bramkarza, popsułem wszystko, niechcący, bo niechcący. Dwa mecze przed nami, idziemy grać, trzymajcie kciuki, żebym jakimś cudem wygrał, bo to zwycięstwo jest mi teraz bardzo potrzebne, bo w następnym meczu będę musiał już tylko, tylko zremisować albo aż zremisować. Swoją drogą planuję taką jedną serię zrobi-, zrobić też do, do PESA. Nie wiem, czy w ogóle serię ktoś robi na YouTubie z PESA, oprócz otwierania piłek i grania spotkań i budowania składów właśnie z tych, których trafiliście, czy robi też takie po prostu serie jak w Fifie, jak Eurofifa, Quixel i tego typu rzeczy. Jeśli nie, to może być fajnie, bo w takim razie będę pierwszy, o ile, o ile nikt tego nie robił. W Polsce wiem, że nie, za granicą nie wiem, bo nie śledzę wszystkich, także bierzmy się za granie, czekam na przeciwnika i obym wygrał.
Dobra, zobaczmy na skład mojego przeciwnika, pewnie dziewięćdziesiąt pon-, o, osiemdziesiąt sześć Team Spirit? Nie, to moje, co? Gdzie ja patrzę? osiemdziesiąt cztery Team Spirit, Ronaldo, Hazard, Özil, Kondogbia chyba tam jeszcze jest, Rakitic, Melo, Alaba, Pique. To to jest na środku obrony, jeszcze Bender na prawej, no i Petr Čech na bramce. Jest szansa, bierzemy moją szczęśliwą piłeczkę. Oj, czekajcie, ball type. Zobaczcie, oczywiście to jest ta najeczka piękna, ona jest po prostu. Wybierzmy też sobie jakiś fajniejszy stadion, żeby to wszystko... O, możemy zagrać tutaj. Także pora na mecz. No nie, ale się zaczęło, piękna kontra. Nie wiem, kto to strzelił nawet. Zaraz zobaczymy. Kto był strzelcem tej bramki? Ale huknął niesamowicie. Idealnie z pierwszej piłki w samo okienko. No, Cristiano, nie! Troszkę brakło. Może powinienem lobować? No, Neymarito do pustej bramki będzie miał Cristiano Ronaldo i mamy jeden do jednego, szybkie wyrównanie. I powiem wam, że jeśli wasz przeciwnik nie ma więcej Team Spirit niż wy, to naprawdę gra się normalnie, ale Team Spirit jest chyba wszystkim w tej grze. To po prostu najwięcej zależy od Team Spirit. Można mieć chyba słaby zespół, ale na przykład dziewięćdziesiąt pięć Team Spirit i dużo lepiej wam się będzie grało przeciwko nawet komuś, kto ma mega gwiazdy, tak jak u mnie w składzie, ale tego Team Spirit wam dużo mniej. Wejdzie w końcu ta bramka z rzutu rożnego jakaś, czy nigdy tego nie strzelę? No Ibra, może teraz! Jak to wybił? No i do przerwy mamy jeden do jednego, naprawdę ciężki mecz, szczególnie w środku pola. Tutaj większość, e, większa część gry właśnie się toczy. Zobaczmy, jak posiadanie delikatnie większe po mojej stronie, widzicie? On oddał tylko jeden celny strzał, to była ta jedna, jedyna kontra. Ja próbuję budować te ataki wolniej, nie tak jak zawsze na pałę, a czy nie tak na pałę. W sumie przy-, przyzwyczajony jestem do tego, że w FIFA klepie się o wiele szybciej, em, ta ak-, ta, ta gra jest szybsza o wiele, wiele. Tutaj te akcje trzeba konstruować wolniej, bardziej przemyślane to musi być wszystko. Dlatego nie można takich automatyzmów sobie wyrobić, póki co, jak dla mnie. Oczywiście pewnie jakbym pograł kilka lat tak jak w FIFA, em, jakbym tyle pograł w P E S-a, to pewnie grałbym o wiele, o wiele, wiele lepiej. No ale póki co, e, muszę grać tak jak potrafię. No Messi, to jest twoja szansa, Messi, lewa noga. Broni kto tam jest? Petr Čech na bramce, tak jest, Gustlik po kasku widać. No nie, sam na sam, Kisling. Wybij, wybij jakimś cudem, nie! dwa do jednego, jak to przegram, to spadam do piątej ligi. No Cristiano, tam masz Messiego, Leo Messi, tak! Pokonał chyba pierwszy raz w życiu Petra Czecha, mamy dwa do dwóch, co za odpowiedź. Nie no, Kisling trzy dwa!
No, jeszcze raz. Messi, musisz to strzelić. Dobij jeszcze jakimś cudem! Di Maria! Mamy trzy do trzech, ale jak to zepsuł Messi? To powinna być bramka przecież. Dobra, jeszcze jakieś zmiany muszę zrobić na koniec. Messi, Ronaldo już ledwo biegają. Także wchodzi Lewandowski. Eee, wchodzi Hesse za Cristiano. I zobaczmy, jeszcze tutaj jedną zmianę pasuje. Schweinsteiger czy Vidal? Hmm. Niech będzie Vidal za Di Maria. Jak to rozegrali? Jak to rozegrali? Przepięknie! Szkoda, że to nie wpadło. No nie, Remi. Świeżutki, tyle co wpuszczony Remi, bądź bohaterem Reina. Oby nie było karnego, proszę. Jest, nie ma karnego. Jeszcze dziewięćdziesiąta czwarta minuta, rzut rożny. Jak teraz stracę bramkę, to spadam do piątej ligi. Ale emocje na sam koniec. Wybij to nie! Wyjazd! Wyjazd! Nie! Dlaczego? Nie! Dlaczego, no? Fuck. dziewięćdziesiąta piąta minuta spotkania. Piłka spada pod nogi Kislinga, a w zasadzie Ramosa. Naciskam, żeby wybił. Ale niestety. No jest spadek do ligi siódmej, co ja mówię do ligi piątej. Chciałbym być w lidze piątej, ale jestem zły. No nie cierpię tracić bramek w takich okolicznościach. dziewięćdziesiąta piąta minuta, to już powinien być koniec meczu. No i przed nami znowu walka o szóstą ligę. osiemdziesiąt sześć Team Spirit. Szkoda mi strasznie tego składu, który miał dziewięćdziesiąt, a nawet dziewięćdziesiąt trzy. No ale to mój błąd, za błędy trzeba płacić. jedenaście punktów do utrzymania, czternaście do awansu. Nie będę rezygnował, bo to byłoby bez sensu. Gramy dalej. Kolejne spotkanie przed nami. Muszę wrócić do szóstej ligi i muszę grać coraz lepiej. Naprawdę jestem tak zły, kurde, w tym momencie, że... Aaaa! Zobaczmy na skład mojego przeciwnika. Jak to wygląda? osiemdziesiąt cztery Team Spirit. Także Messi na ławce, Di Maria też. Pewnie będzie ich wpuszczał. Neymar, Suarez, Robben, Kroos, Iniesta, Pirlo, Caceres, Ramos, Godin, Alves i Iker Casillas. No już nawet nie ustawiam na szczęśliwą piłkę. Szczęśliwa piłka przed chwilą mnie zawiodła. Naprawdę szkoda. No i się zaczęło jeden do zera. Po prostu nie mam ochoty teraz rozgrywać nawet akcji. Jestem tak przybity tamtą porażką w końcówce. No, Di Maria, dawaj! Jeszcze Neymarito, ale dwie dobre interwencje Ikera Casillasa. Dawaj, uderz to Cristiano. Nie, po prostu mam dość. Nic mi nie wychodzi. Kurde, no. Frustracja sięga zenitu. Uff.
Ale mi wpakował z wolnego Pirlo. Ja pierdzielę. No dawaj Cristiano, jest dwa do jednego, w końcu mi coś wyszło. Piękne podanie prostopadłe. To jeszcze nie koniec, jeszcze będę walczył. Ale patrzcie, jakie podanie do Leo Messiego. Dlaczego tak? Kurde, chciałem minąć bramkarza, przecież to nie FIFA, tutaj tak nie wychodzą jak debile. No, Cristiano, aj! Chyba przesadziłem troszkę, ale tutaj mogłem podać też prostopadłą piłeczkę delikatnie. Powiem wam, że zastanawiam się nad zmianą menadżera i wydaje mi się, że jeśli Pep Guardiola będzie dostępny, to po prostu spróbuję pograć troszkę e, przy użyciu Guardioli, bo może zawodnicy będą bardziej pasować pod jego styl gry, pod jego taktykę, nie wiem, pewnie Messi na pewno e, i tego typu piłkarze. Dlatego może to będzie jakaś nowość. Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Zlatan Ibrahimowicz! Mamy dwa do dwóch. Widzieliście ten ruch Ramosa? Nie wiem, może zostawi, nie, nie zostawi powtórki. Ramos się po prostu zatrzymał. Dawaj Cristiano, ładnie to... No i koniec spotkania, porażka dwa do trzech. Dwie porażki w dzisiejszym spotkaniu. Uff, nie wiem, co powiedzieć, nie będę się usprawiedliwiał, po prostu przepraszam za to, że tak musicie oglądać takie coś. Oh god damn it. Okej, jesteśmy w wyborze trenerów i tak się zastanawiam właśnie, którego sobie wybrać jakiego, jako następcę Ancelottiego. Eee, powiem wam, że jest ciężko. Tutaj mógłbym dać na przykład Cristiano Ronaldo na atak, za nim byłby pewnie Leo Messi i może Neymar, chociaż Neymar lepiej gra na skrzydle. Nie wcisnąłbym tutaj Robbena też, którego mam. Nie wiem, jak to w ogóle zrobić. C M, C M F, D M F, tutaj można byłoby dać Alonso i na przykład dwóch, e, nie wiem, Krosa, Jamesa, dużo mam takich zawodników. Zastanawiam się pomiędzy Lewem, a pomiędzy e, Deschamps. Tutaj właśnie sprawa wygląda podobnie jak teraz gram. cztery trzy trzy formacja, ale teraz gram dokładnie chyba, czekajcie, to jest cztery, nie, o cztery dwa jeden trzy. Także tak to wygląda ty, tych dwóch, nie, teraz co ja mówię? O tak gram teraz, cztery jeden dwa trzy. Tak to wygląda. E, nie wiem, czy jest sens zamieniać. No, powiem wam szczerze, że spróbowałbym tej formacji cztery jeden trzy dwa. Z Messi i Ronaldo na przykład na ataku, Robben, Neymar na skrzydle, ofensywny James, defensywny, przepraszam, defensywny Alonso. Ale nie wiem, czy to poskutkuje. Także jeśli macie jakieś pomysły, co by tutaj najlepiej wybrać, to dajcie znać pod spodem, a ja w kolejnym odcinku już postaram się mieć nowy składzik, żeby to wyglądało lepiej. Także widzimy się następnym razem. Trzymajcie się, na razie i piona.